Czyli
It's hard for... Nie, mówię po polsku.
Tak.
Jest trudno dla mnie to łączyć jednak. Co ja robię, ja rozumiem, co ja robię w moim otoczeniu, że to ma wpływ, że to jest to, co ja faktycznie mogę zrobić.
Wszystko, co robimy, idzie w eter.
To ja rozumiem, ale jednak jestem częścią świata i ja patrzę, no, trudno jest mi to łączyć, jak patrzę na rzeczy, które się dzieją w świecie.
She understands that there is a connection and she tries to be in peace with her surroundings, but at the same time it's difficult for her to connect this to what is out there in the world.
Thank you. Because there is separation.
Ponieważ jest takie oddzielenie.
You don't feel yourself as part of Syria. You don't feel yourself as part of Egypt. You are just Polish.
Ponieważ nie czujesz siebie jako części Syrii, czy też Egiptu, po prostu Polski.
Are we not all soul connected? Are we not all of the same soul?
Czy nie jesteśmy połączeni duchowo? Czy nie jesteśmy jakby z jednej duszy?
Ale o tym właśnie mówiła.
Does that make sense? Do you understand that?
Czy to jakoś rozumiesz?
Yeah, I think about it, yeah.
Good. Feel about it. Feel about it. Feel about it.
Tak, tutaj było...
Yes.
Poczekaj, bo tam już
Moment.
Ja tutaj chciałem nawiązać jeszcze krótko do tej, jeśli dobrze zrozumiałem, myśli ufaj swojemu sercu, tak?
Okay.
Mówi Marie, tak? Mary?
Yeah. What is the question?
So he wanted to relate to your sentence that you said, trust your heart.
Yep.
Mhm.
Yep.
Przypomina mi się myśl z Biblii. To nie znaczy, że ja jestem zgodny z tym, co Biblia pisze, ale jest tam w jednym miejscu wyraźnie powiedziane, że nie ufaj sercu, chyba mówi Paweł, nie ufaj sercu, gdyż najbardziej zdradliwym jest serce. Jak to teraz tutaj pogodzimy?
Okay.
To trzeba zrównoważyć to z tym.
He says that there is a passage in the Bible,
I don't read the Bible, so you can tell me.
probably from St. Paul, who says, do not trust your heart, because your heart is most deceptive.
Oh, a man wrote that book. A man.
To była księga napisana przez mężczyznę.
Not a true being of light. Sorry.
Czy też człowieka, a nie przez prawdziwe stworzenie ze światła.
Istota.
Czy istota ze światła. Mhm. Ale pan powinien tłumaczyć.
Ja osobiście też się z tym nie zgadzam, ale przypominam sobie dokładnie
Nasza Biblia była pisana od nowa i od nowa. Ktoś to pisał na ziemi, nie?
tą myśl z Biblii.
To zależy, kto co rozumie przez rozum i
Wyraźnie jest powiedziane, nie?
He doesn't agree with that,
serce, bo to trzeba zrównoważyć
Nie ufaj
Nie, no
but he
te dwie rzeczy.
mówiłem, że
just
sercu.
Biblia była napisana poprawnie.
remembers that passage from the Bible.
I'm glad you brought it up
Bo tak nam powiedziałeś.
Nie, ona była podyktowana poprawnie, ale była przetłumaczona z
because When you finished. <coughs> Well, I'm glad you spoke about it because many things in books are not the truth.
Cieszę się, że mówisz o tym, bo wiele rzeczy, które piszą w książkach, nie są prawdziwe.
So as long as you believe in books for the truth, you're not touching your wisdom.
Jak długo będziemy wierzyć w księgi mądrości, nie będziemy dotykać swojej wewnętrznej mądrości.
Give away the books.
Rozdaj książki.
Go in here.
Pójdź do wnętrza.
This lady.
And now my question is, do you believe in other civilizations?
Yeah?
Teraz jest takie pytanie, czy ona wierzy w inne cywilizacje.
Yes, do you believe that we live here in illusion?
Tak.
Yes.
Yes.
Czy wierzy, że tutaj żyjemy w iluzji? Tak, wierzy.
Do you believe that there are programs we have to work? We have to
Work out.
what?
Work out.
Work out.
Not anymore. Not anymore.
Not anymore, yes, but to this time, of course.
Programs, as you mean religion and those sort of things?
Jak to właśnie przetłumaczyć, bo ja przepraszam. W jakim sensie programy?
Blokady wewnętrzne, coś co nas prowadzi.
Ach, w tym znaczeniu.
Do przepracowania.
Do przepracowania, takie, aha, blokady czy są.
Wzorce takie.
Czy mamy takie wzorce?
What is it?
Programs meaning patterns.
Okay.
Do you believe that we were manipulated until now by different civilizations?
No, absolutely not.
Czy nie wierzy, że jesteśmy manipulowani przez inne cywilizacje?
Inne, obce cywilizacje.
And the only reason you can be manipulated is if you give your power to another.
Jedynym powodem, dla którego możemy być manipulowani, to kiedy oddamy swoją władzę innym.
I know. You see?
Ja mam pytanie, bo Mary powiedziałaś już, że powinniśmy się zwrócić do siebie, pracować ze sobą samą.
You said that we should work on ourselves, turn to ourselves.
Powiedziałaś również, że nie musimy się martwić o innych, bo oni znajdą swój własny rytm na to, co my możemy zrobić ze sobą.
And you said that we shouldn't worry about other people because they will have to find their own rhythm, how to transform.
What I would like you to be is an example. That's all.
Tym, co chciałabym, żebyście byli, to jest, że jesteście jak przykład, rodzajem przykładu.
That's all.
To wszystko.
And something else?
Because it wasn't the whole question, I think.
I know.
Ponieważ to nie było całe pytanie.
More coming. There's more coming.
Ja też złapałem od razu odpowiedź, bo tutaj Mary dała mi również odpowiedź częściową na moją wątpliwość, także to już jest część. Natomiast chciałbym się dowiedzieć, bo To dawanie przykładu sobą samym wiąże się z poczuciem, że jestem pewien, że robię dobrze.
Being an example is connected with the feeling that what I do is good.
There's no good and there's no bad. What you do is from your heart.
Nie ma dobrego czy złego. Coś, co robisz, jest z twojego serca.
From your heart means you don't think. You just move with what comes from here. What comes from here, you move with all your heart. If it comes from here, you will hesitate. You will question it, and da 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 da. When it comes from here, you will move with it instantly, without fear.
Jeżeli robimy coś z serca, to jakby poruszamy się za tym prawie natychmiastowo i bez strachu. Natomiast jeżeli myślimy tylko, to zaczynamy mieć wątpliwości i nie brać poważnie swoich decyzji.
Pewnie to jest tylko mój problem, ale właśnie dotykamy tutaj sedna, czyli strachu. I ja rozumiem, że w momencie, kiedy pojawia się strach, to prawdopodobnie kontrolę nade mną przejęło to tutaj, a nie to. Natomiast w moim przypadku jest bardzo często w ogóle złapać ten moment i co robić, żeby łapać to coraz częściej i żeby przestać być jak gdyby no niewolnikiem tego, a zacząć faktycznie pracować z tym.
So he says that fear is for him the real issue, because he says that when he feels fear, he stops acting on his heart and starts acting on his mind, and he wants somehow to catch the moment when the fear overcomes him. How to catch that moment, how to not to.
And affirmations, you will do affirmations to start to believe in yourself every morning.
Więc dobrze jest robić afirmację, żeby zacząć wierzyć w siebie. Każdego ranka robić takie afirmacje.
And when you walk in the world and you feel fear coming into you, what will you do?
Kiedy jesteś w świecie i czujesz, że przychodzi do ciebie strach, co będziesz robić?
Will you not stop whatever you're doing, whether you're driving the car or whatever you are doing? Stop and do the affirmation again and come back into your own light.
Wtedy jak czujesz, że cię ogarnia strach, przestań robić cokolwiek robisz i staraj się wstąpić w swoje światło.
The human being carries fear. The human and divine being does not.
Ludzka istota niesie ze sobą strach, ale ludzko-boska istota nie.
Okay, I have a different question from a different story.
Yes. Please.
Could you tell us, please, about your first meeting with Pleiadians and how did this meeting impact your rest of life since then?
Ah, amazing.
Więc to jest troszeczkę z innej beczki pytanie.
Thank you.
Twoje pierwsze spotkanie z
Plejadianami.
Plejadianami i jak to twoje życie zmieniło?
Yeah. The first time, I believe, and please don't hold me to this, it was in 1978.
Pierwszy jakby kontakt miałam, nie jestem pewna, ale zdaje się, że to był rok 78, 1900.
I was sitting in my home and I looked out the window and there was this motionless, it was standing still in the sky. I was looking, what is that?
Byłam w mieszkaniu i patrzyłam na niebo i było coś, co nie poruszało się na niebie.
And of course, it had to be a helicopter, didn't it?
I myślałam, na pewno to jakiś helikopter.
It's still, it's not moving, it's just in the same place. It must be a helicopter.
Ono nie porusza się, ono jest w jednym miejscu, to na pewno jest helikopter.
And what I noticed is it was silent, and I thought, gee, that helicopter's quiet.
I zobaczyłam to, co zauważyłam, że on w ogóle nie wydawał żadnego dźwięku. I pomyślałam, ale to cichy helikopter.
So about a half an hour later, I said, I'll just go and check to see if it's still there.
Około pół godziny później pomyślałam, a zobaczę, czy on dalej tam jest.
Still there. No, too long. It's not a helicopter. It's too quiet. What is it?
Więc pomyślałam, nie, to nie jest helikopter, to za długo by tam był. Co to jest?
I went outside and I looked up, and it was like a huge bowl, a silver bowl with many lights coming from it.
Wyszłam na zewnątrz i zobaczyłam, że była to jakby wielka kula, wielka srebrna kula z wieloma światłami.
And as is my practice, I don't know what it is, so I'm going to speak to them silently. Who are you? What are you?
I tak jak jest w moim zwyczaju, nie wiedziałam, co to jest, więc starałam się po prostu mówić do tego w myślach, kim jesteście, czym jesteście.
And I went, if you are willing, you are very welcome to come down for a cup of tea.
I pomyślałam, powiedziałam w myślach, jeżeli chcecie, to możecie, jesteście zaproszeni na filiżankę herbaty.
Very clearly I heard the answer, not at this time.
Bardzo jasno uzyskałam odpowiedź, nie tym razem.
No, you have much to do in the world.
Around peace, creating peace.
Nie masz dużo do zrobienia na tym świecie, aby w temacie pokoju, aby tworzyć pokój.
And you need to know we come in peace.
I musisz wiedzieć, że my przybywamy w pokoju.
We love you, all of you, and peace will come.
Kochamy Ciebie, wszystkich Was i pokój nadejdzie.
And for the next, I don't know how long, I was walking around like I was floating. I felt so much love, so much joy, so much bliss.
Potem nie wiem jak długo szłam tak jakby płynąc, bo czułam tak wiele pokoju, tak wiele miłości w sobie.
I felt his energy for a long time after, all around me, with me.
Czułam ich energię długi czas potem, ze mną, wokół mnie.
The next time I woke in the night,
Następnym razem, kiedy obudziłam się w nocy
and my heart said, go outside.
i moje serce powiedziało, wyjdź na zewnątrz,
Felt right, I went outside.
poszłam na zewnątrz.
And again I saw this huge, I call it the mothership. That's what I call it. Huge, huge mothership.
I zobaczyłam tą wielką stację.
Statek matka.
Statek matkę, można powiedzieć tak.
Yeah. And there was like a curtain around the bottom. The mothership was there, high, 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 and there was like a curtain around her,
Ten statek matka był tak jakby wyżej, ale na dół spływała coś w rodzaju jakby kurtyny czy zasłony.
coming down to the earth. And I walked towards it.
I ja podeszłam do tego i ona się otworzyła.
It opened. It was only light.
I było tam tylko światło.
And I stood under the mothership.
I ja stałam pod tym statkiem matką.
And I was simply lifted up. There was nothing there, but I was going up.
I po prostu zostałam jakby podniesiona w górę.
And I went inside.
I weszłam i udałam się do środka.
I was greeted by a very beautiful form of a man, a beautiful being with golden hair and a lovely tunic with a beautiful pattern on it, and a medallion. And a medallion.
I powitał mnie człowiek, ktoś, kto wyglądał jak człowiek, ze złocistymi włosami i czymś w rodzaju tuniki i medalionem tutaj.
And all I felt from this beautiful being was love.
I wszystkim, co czułam od tej osoby, pięknej osoby, to była miłość.
The same feeling I had when Jesus came to me when I was 4.
To było podobne uczucie, kiedy Jezus do mnie przyszedł, jak miałam 4 lata.
So we were in this empty space,
Więc byliśmy w tej pustej przestrzeni
and I thought, it's dark.
Why is it so dark? I felt, why is it so dark? It was a thought, actually, a thought.
I pomyślałam, dlaczego jest tak ciemno?
From here. And as I said this, silently, light appeared.
I kiedy mówiłam to cicho, myślałam do siebie to cicho, nagle pojawiły się światełka.
Then I said, there's nothing to sit on.
I pomyślałam, powiedziałam, nie ma na czym usiąść.
And there were seats.
I były siedzenia.
And that was my first knowing of manifestation.
I to było moje pierwsze spotkanie z takimi osobami,
Z taką manifestacją.
z taką manifestacją, można tak powiedzieć. Tak.
First time. This beautiful being spoke to me,
Ta piękna istota ze mną rozmawiała
and he took off this medallion and he put it on me.
i zdjął swój medalion i go włożył na mnie.
And he said, one day you will enliven this medallion.
I powiedział, pewnego dnia ożywisz ten medalion.
It will be enlivened by many who believe in you.
On będzie ożywiony przez wielu, którzy będą ci wierzyć.
He placed it there and it disappeared.
On to umieścił ten medalion na mnie i zniknął.
I knew that this civilization looked different to human beings, so I asked to see.
Wiedziałam, że ta cywilizacja wygląda inaczej niż nasza i prosiłam, żebym mogła zobaczyć.
They were beautiful in their way.
Oni byli piękni na swój sposób.
They were small people with one eye.
To były nieduże istoty z jednym okiem.
And their language was a chatter.
I ich język był rodzajem takiego szybkiego gaworzenia jakby.
In that chatter was a language that was easily understood.
I ten język był dosyć prosty do zrozumienia.
Easily understood. It was a language. This chatter was their language.
To był ich język.
And when you understand another's language, you know you are at one with them.
I kiedy rozumie się ich język, wie się, że jest się jakby jednością z nimi.
That energy has always been with me.
Ta energia zawsze była ze mną.
And this year when I came to Poland,
I tego roku, kiedy przybyłam do Polski,
I'd totally forgotten about the medallion, totally gone.
zupełnie zapomniałam o medalionie.
One person brought me a sculpture of this medallion.
Jedna osoba przyniosła mi taką rzeźbę tego medalionu.
Another person brought me a drawing.
Inna osoba przyniosła mi, podarowała mi rysunek.
Another person brought me a painting.
Inna osoba przyniosła mi obraz.
And it was like, now is the time.
I teraz pomyślałam, teraz jest czas.
Yes. So that's why I'm here.
I dlatego tu jestem.